W ramach Europejskich Dni Dziedzictwa w Klubie Podróżnika witamy Marcina Kwartę, prezesa Fundacji Fotopozytyw oraz wiceprezesa Fotoklubu Rzeczpospolitej Polskiej. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Hasło Europejskich Dni Dziedzictwa brzmi: Moja droga. Twoja droga dzisiaj Podlasie.
Też między innymi Podlasie. Podróżuję oczywiście po całym świecie, ale Polska jest bardzo piękna, krok za progiem albo gdzieś daleko i Podlasie.
Za Bugiem zaczyna się chyba troszkę inny świat, jak już tam jedziemy w tamtą stronę.
Świat jest chyba taki sam wszędzie, ciekawy, ale tam czas spowalnia. O, to jest bardzo dobre określenie.
Mhm.
Bug to jest taka ta rzeka graniczna i naprawdę jest super, polecam te różne miejsca.
I wjeżdżamy w krainę, gdzie mieszają się kultury, tradycje, kuchnia też jest bardzo różna. Piękny świat. Ja też tam spędziłam jeden z moich urlopów i powiem, że to był niezapomniany czas, bo na przykład takie niesamowite miejsca jak Kruszyniany.
Dokładnie tak, meczet i jakby jedzenie. Jeszcze tak a propos Podlasia, też spędziłem tam urlop 15 lat.
Mhm.
<laughs> Natomiast często podróżuję Jabłeczna, Grabarka, Odrynki, Sławatycze, Supraśl i tych miejscowości można by było wymienić bardzo dużo, dlatego że Podlasie i ludzie, i klimat, i przestrzeń, i obrazy, i kuchnia są bardzo ciekawe.
I różne religie, prawda?
I różne
Mamy muzułmanów, mamy chrześcijan, mamy chrześcijan katolików, prawosławnych też.
prawosławnych, tak. Mhm.
I oni ze sobą żyją w bardzo takiej symbiozie i widać takie porozumienie ponad podziałami.
No tak, takim prostym przykładem to zawsze opowiadam taką ciekawą historię, że w Sławatyczach załóżmy o godzinie 11 jest msza święta katolicka, ten chrześcijańska, a o 12 przechodzą wierni do cerkwi prawosławnej, która znajduje się vis-a-vis kościoła naszego katolickiego i drzwi mają naprzeciw siebie i żyją w symbiozie, nikomu to nic nie przeszkadza. I muzułmanie, i Żydzi, więc bardzo różnorodność tego wszystkiego jest.
Oczywiście Marcin podróżuje z aparatem fotograficznym. Zdjęcia możemy oglądać w tle dzisiejszego naszego spotkania, naszej rozmowy. Święty Augustyn napisał: świat jest książką. Ci, którzy nie podróżują, czytają jedynie pierwszą stronę. Ty jesteś tym szczęśliwcem, który ma całą półkę książek przeczytanych w podróży.
Tak, tych podróżniczych książek jest bardzo dużo, tych, które przeżyłem ja jako ja i tych, których czytam. Natomiast a propos świętego Augustyna, w Odrynkach jest właśnie mnich prawosławny. Ostatnio byliśmy na Podlasiu, to też jak będzie słuchał, to go pozdrawiamy.
To może inaczej. Tylko dzięki podróżom ludzie osiągają sukces w poznawaniu samych siebie. Często wędrujesz sam.
Tak, zgadza się.
Z obiektywem, aparatem fotograficznym.
Często... No tak, ale to jest <laughs> wierny kompan, trzecie oko, jakby utrwalacz chwili, obrazu, kadru i tego wszystkiego, ale dużo, dużo podróżuję sam i to troszeczkę wyrabia charakter i różne inne dziwne rzeczy w człowieku odkrywamy na nowo.
Wierny kompan.
Czasami w mieście mówimy, że się nie da, że się nie potrafimy, ale w takiej przestrzeni leśnej, gdzieś tam na Podlasiu właśnie, gdzieś przy granicy białoruskiej, granicy ukraińskiej, okazuje się, że jednak potrafimy.
My sobie tutaj rozmawiamy, ale w tle pojawiają się zdjęcia. Jaki był klucz ich doboru? Co my oglądamy?
Tak naprawdę to tutaj prezentujemy zdjęcia z wszystkich moich podróży, może nie wszystkich, może w większości moich podróży, gdzie jakieś wywarły na mnie wrażenie. Jest oczywiście Podlasie, czyli to prawosławie, ale również mamy trochę Gruzji, Ukrainy, Pragi, Berlina, Holandii, żebym czegoś nie zapomniał, i Polski.
A gdzie chciałbyś pojechać jeszcze?
Nie no, takich miejsc na świecie to jest jeszcze bardzo dużo. Afryka na pewno mnie ciągnie gdzieś, albo Norwegia, albo nie wiem gdzie, albo nawet gdzieś w Polsce, gdzie jeszcze nie byłem, gdzie jeszcze czegoś nie widziałem, czego nie poznałem, tego, co jest odkrywane.
A właśnie o Polskę chciałam zapytać. Miejsce, do którego się wybierasz w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie to będą Góry Stołowe. Za 2 tygodnie, mam nadzieję.
Mhm. Mhm. Ale wróćmy jeszcze na chwilkę do Podlasia. Kuchnia podlaska. Co cię tam najbardziej zaskoczyło?
Pierogi. <laughs> Tak,
Pierogi.
Szybka odpowiedź.
uwielbiam.
Mhm.
Uwielbiam. No i nie wiem, czy mogę, aczkolwiek pozwolę sobie pół żartem, pół serio, odkrywanie ducha puszczy, bo przy duchu puszczy poznaje się różne osobowości, różne życiorysy ludzi i przy okazji dobre jedzenie.
Mhm.
No, tak naprawdę kuchnia podlaska jest taka mieszanina wszystkiego.
Mnie się kojarzy kuchnia podlaska z kartaczami, z babką ziemniaczaną, z takimi rzeczami.
Tak.
Mhm.
Natomiast ja uwielbiam pierogi, więc tam, gdzie są pierogi, to zahaczam. Nie jadam tylko w restauracjach czy w jakichś przydrożnych możliwościach gdzieś, tylko również u ludzi, których znam, gdzieś wchodzę i rozmawiam. Zupy są bardzo pyszne.
Marcin, porozmawiajmy teraz troszeczkę o innej kuchni. <laughs> O tej kuchni fotografa. Czyli co, wstajesz ze wschodem słońca, przed wschodem słońca?
Tak, zazwyczaj bywa tak, że w zależności od pory roku, ale wstaję o 3:00 w nocy, gdzieś biorę aparat, cały sprzęt, buty, kalosze, wychodzę w teren, fotografuję. Czasami trafiam na różne dzikie zwierzęta, czasami trafiam na bardzo dziwnych ludzi, którzy też podróżują bardzo wczesnym rankiem. I cały dzień z aparatem, praktycznie może w południe jest jakiś przystań, postań.
Ale co, idziesz sobie z aparatem, idziesz, rozglądasz się, <laughs> rozglądasz dookoła, na lewo, na prawo, do góry, <laughs> na ziemię, czarną, piękną ziemię. I nagle postrzegasz coś, czego my, przepraszam tutaj w cudzysłowie, normalni ludzie nie widzimy, a artyści widzą więcej.
Kiedyś na jednym z wywiadów
Czy masz już takie wymyślone obrazy?
czasami mam kadry, które wcześniej jeżdżę, robię rekonesans, chcę zrobić w odpowiedniej porze dnia i nocy. Natomiast kiedyś przy jednym z wywiadów radiowych powiedziałem, że drzewa do mnie mówią, więc nie wiem, czy teraz <laughs> mogę sobie na to pozwolić. Natomiast zdarza się tak, że czasami widzę coś, co jesteśmy obok z kolegą, który nie fotografuje i on nie widzi tego. On po prostu patrzy, ale nie widzi, więc tak trzeba.
A jak na tą twoją pasję reagują najbliżsi twoi?
Przyzwyczaili się.
Tak, ale chyba zarażasz też swoje dzieci tym.
<laughs>
Mhm.
Tak, no dzieci zarażam, najbliższych zarażam. Dużo osób też, którzy chcą przygodę z fotografią rozpocząć, też pukają do moich drzwi, tak w cudzysłowie, i pytają, czy mogą ze mną podróżować, aczkolwiek po pierwszym miesiącu fotografowania są już zniechęceni, bo chodzimy po bagnach, bo to wciąga, jakby nie było.
Mhm.
No, robimy dużo zdjęć, no więc ta przygoda z fotografią jest zazwyczaj bardzo trudna, bo dużo kilometrów, a przy okazji dobre kadry.
Mówisz, chodzicie po bagnach, czy zdarzyły się jakieś niebezpieczne sytuacje?
No a korzyta mnie wciągło i to dość zdrowo, gdzie aparat wyrzucałem na brzeg już, bo to polega trochę na tym, że jak się chce sfotografować coś fajnego, to tak się nie obserwuje, co się dzieje ponadto.
Mhm.
Więc pokicałem po kępkach na sam środek bagna i już na powrocie tych kępek nie było.
Mhm.
Więc już brudziłem w wodzie, później zaczęło mnie zasysać, więc szkoda było mi aparatu, więc wyrzuciłem go na brzeg. Po prostu zamachłem się i wyrzuciłem go. Natomiast później te kępki, które mogłem, to już rękoma targałem, żeby wyczołgać się z tej wody. No więc ciekawych takich scenariuszy jest bardzo dużo fotograficznych.
Powracajmy do kuchni pracy fotografa. Kiedyś to było chyba, nie chcę użyć słowa łatwiej czy trudniej, ale inaczej. Bardziej chyba musieliśmy się skupić na tym, co chcemy sfotografować. Była klisza, aparat. Teraz tych zdjęć można wykonać setki albo tysiące i później wybrać to jedno, najlepsze, najważniejsze.
Zgodzę się tutaj z tobie, z Krzysztofem. Ja zacząłem od analogu, jeszcze czarno-białego, jeszcze od zenitów, więc trzeba było sobie ten film zrobić, wywołać notabene w ciemni.
Ale jaki był dreszczyk, jak się czekało, prawda?
No tak, czy wyjdzie, czy nie.
Czy w ogóle zdjęcie się uda, czy będzie mieli efekt końcowy.
Dokładnie tak. Natomiast teraz cyfra trochę uprościła, aczkolwiek fotograficy, którzy zajmują się tym półprofesjonalnie albo obserwują świat i chcą zatrzymać, robią też mało zdjęć. Tak naprawdę ja jak jadę na wyjazd ostatnio z Podlasia przywiozłem 130 klatek, więc tak pi razy oko 3 rol.
Czy od razu pracując już myślisz, które zdjęcie zostanie i czy warto właśnie w tym momencie nacisnąć ten palec, tak?
Tak, dokładnie tak. No tak, bo później siedzieć po nocach i przeglądać 2,5 tysiąca zdjęć po to, żeby wybrać jedno, to tak szkoda nocy. W nocy można robić dużo ciekawszych rzeczy, <laughs> chociażby obserwować księżyc i fotografować gwiazdy.
I fotografować gwiazdy.
Bardzo dziękuję. Marcin, jest takie powiedzenie, ten kto żyje, widzi dużo, ten kto podróżuje, widzi więcej. Ty jesteś takim człowiekiem, który podróżuje, widzi więcej, no i nam pokazuje to, co widzi. Więcej.
Przynajmniej staram się.
Obserwujemy twoje strony, obserwujemy twoje portale społecznościowe i tam jest cała ta przygoda twoja, twojego życia. Jak kiedyś hasło brzmiało, żyj, podróżuj, przeżywaj przygody, błogosław i niczego nie żałuj. Naszym gościem był Marcin Kwarta, prezes Fundacji Fotopozytyw, wiceprezes Fotoklubu Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękujemy bardzo za spotkanie.
Bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękuję również.